Witamy w Centrum Szkoleniowym Comarch, nowoczesnym ośrodku szkoleniowym zajmującym się organizowaniem szkoleń informatycznych oraz biznesowych. Nasza główna siedziba znajduje się w Krakowie, ale oferujemy szkolenia również w innych miastach w Polsce. W Warszawie, Wrocławiu, Katowicach, Gliwicach, Białymstoku, Poznaniu, Gdańsku, Lublinie oraz Łodzi. Oferujemy również szkolenia w trybie zdalnym, a także w formie wygodnych e-learningów. W Krakowie czeka na Państwa wygodny, bezpłatny parking, a także dogodne połączenie za pomocą komunikacji miejskiej do naszej głównej siedziby. W kompleksie znajduje się także restauracja, w której uczestnicy szkoleń mogą zjeść lunch. W Centrum Szkoleniowym Comarch kursanci korzystają z wygodnych sal szkoleniowych, w pełni klimatyzowanych i wyposażonych w wysokiej jakości sprzęt. Do Państwa dyspozycji oddajemy także wygodną i przestronną lodżię z automatami do serwowania gorących i zimnych napojów oraz przekąsek. Nowoczesne wnętrze sprawia, że to idealne miejsce na przerwę czy nieformalne spotkanie. Klientów doceniających walory świeżego powietrza zapraszamy na nasz zielony dziedziniec, gdzie można skorzystać z chwili wytchnienia i relaksu. To oaza spokoju i zieleni w samym sercu naszego obiektu. Dlaczego nasze szkolenia są wyjątkowe? Bo prowadzą je ludzie z pasją. Bogata wiedza naszych trenerów poparta jest wieloletnią praktyką i doświadczeniem. Jesteśmy liderem w dziedzinie szkoleń. Ponad tysiąc dwieście szkoleń rocznie, szesnaście tysięcy uczestników, wysoka ocena lojalności i równie wysoka średnia ocena trenera na podstawie ankiet uczestników naszych szkoleń. Ponad dwieście siedemdziesiąt profesjonalnych trenerów współpracujących z Centrum Szkoleniowym Comarch. Serdecznie zapraszamy do Centrum Szkoleniowego Comarch. Z nami nie tylko zdobędziesz wiedzę, ale również zbudujesz fundamenty dla przyszłego sukcesu w biznesie.